No i witam serdecznie, gramy kolejny odcinek naszych wyścigów. Dzisiaj gramy w Zagórzu, także jedziemy. Mamy dosyć długą trasę,
Start płasko, szczyt 50, 6 prawy do 6 lewy, przez szczyt bardzo długi, 60.
ale nie mamy drzwi,
Powodzenia. 5, 4, 3, 2, 1, start. Płasko, szczyt 56, prawy do 6 lewy, przez szczyt bardzo długi.
także i bez nich może nam się uda przejechać. Ale samochód nie jest taki sprawny jak wcześniej.
60. Prawą przez szczyt, ostrożnie, powoli prawą przez 50, skręt, 1 lewy ukryty.
No już koło nam odpada. No to nie ma sensu. Już jeszcze raz trzeba.
5, 4, 3, 2, 1, start. Płasko, szczyt 56, prawy do 6, lewy przez szczyt bardzo długi. 60. Prawą przez szczyt, ostrożnie, powoli prawą przez 50, skręt, 1 lewy ukryty.
Co tu się dzieje? Co to było w ogóle? Tak stracił panowanie nad pojazdem. No ale teraz to on gorzej jeździ ten pojazd.
120, płasko, szczyt 50.
Trzeba wziąć to pod uwagę.
Lewą przez hopę. I prawą do ostrożnie, 6 lewy przez dużą hopę, zacisk 4. Do prawy 3 długa, szeroko przez szczyt 80. 6 lewy przez szczyt bardzo długi. Ciasno, prawy 4, długa, szeroko przez szczyt 60.
Staram się po prostu przejechać ten odcinek teraz.
6 prawy, lewą przez 80.
Trzeba naprawić ten samochód.
Ostrożnie, szczyt, skręt, 3 lewy, długi 80. 6 prawy długi, otwiera przez szczyt, hopa 30, szczyt. I 5 lewy, bardzo, bardzo długi, przez szczyt 30. 5 prawy długi, otwiera przez szczyt. Do płasko, lewy przez szczyt 60.
Dobra.
Skręt 5 lewy przez hopę szczyt. I 6 prawy długi otwiera przez szczyt do 6 lewy bardzo długi, zacisk 5.
Może tutaj nie poszaleję.
30. 4 prawy przez szczyt wąsko, 70. 5 lewy zacisk wąsko. I 6 lewy przez hopę. Do 5 prawy długi zacisk, 3 nie tnij asfalt.
O! Ale mi zarzuciło, nie wiem czemu.
Ostrożnie, 30. Szykany, 1 prawy najazd, 2 lewy.
Są te szykany.
50. 5 prawy.
Boże. To nieźle te szykany zrobiłem.
30. Skręt, 4 lewy zacisk, szuter do 5 prawy. Do 6 lewy, 120.
Geometrię by trzeba było naprawić.
6 prawy przez szczyt, długi 50.
To dopiero drugi odcinek.
Szczyt i 5 lewy i 6 prawy.
Ja tego nie widzę, po prostu ciężka, ciężka ta trasa. Długa,
Do 6 lewy, długi zacisk środkiem przez 150.
długa, szybka i niebezpieczna.
6 prawy, bardzo długi, otwiera prawą przez dużą hopę.
Się obija ten samochód.
Ostrożnie, 80. Prawą przez hopę do 4 lewy przez szczyt zacisk.
No na pewno światła będę musiał naprawić, bo ich nie mam pewnie.
Do 6 prawy otwiera, 30. Szczyt do 4 prawy otwiera, płasko, lewy przez szczyt, 50. Środkiem przez szczyt, hopa, 50. 5 lewy długi zacisk, 3 do 5 prawy przez szczyt.
Karoserię chyba nie ma sensu naprawiać. Po co mi te dodatkowe drzwi?
30, 6, lewy przez hopę, 50.
No, karoseria ma tutaj funkcję zabezpieczającą części.
Środkiem przez hopę do 4 lewy zacisk przez siodło. Do 4 prawy długi przez szczyt wybój.
Może aerodynamika też w jakiś tam sposób wpływa. No ale tak chyba mniej.
Otwiera 6 przez szczyt do szczyt i 5 lewy długi.
Może bardziej taką prezentacyjną ma funkcję. Ciężko mi powiedzieć.
30, 6 prawy prawą przez 70. Do 5 lewy 70. Płasko szczyt do 6 lewy, 6 prawy przez hopę. Mamy mniejszą moc? 50, 6 lewy przez hopę.
Prawą przez 50, 6 lewy przez szczyt, do 5 prawy przez szczyt.
Mniejszej mocy nie czuję w tym samochodzie, szczerze mówiąc.
Do szczyt i 6 lewy otwiera środkiem przez szczyt hopa.
To jest strach jechać po prostu.
Do duża hopa, do 6 lewy 50. 6 prawy 50. Płasko hopa i hopa 50.
Hopa i hopa i będzie.
6 prawy otwiera długi przez szczyt. Do powoli asfalt 50, skręt 1, lewy otwiera, nie tnij, długi.
O,
160, nie tnij, 2 prawy wokół beli 50.
ale by było.
Nie tnij, 1 prawy wokół beli do skręt, nie tnij, 1 lewy, śliski bruk i nawrót lewy, nie tnij. 3 prawy i 3 lewy ślisko. Do skręt, nie tnij, 3 prawy otwiera długi 100. Skręt ukryty, 4 prawy bardzo, bardzo długi, zacisk 50.
O, nie wiem gdzie. No i tak. Chyba to i tyle by było z tego.
Dziura w przedniej lewej.
Będę musiał naprawić to koło.
Płasko, hopa do hopa.
Zaraz gdzieś będę musiał naprawić na jakimś zakręcie.
Powoli 30, 6 lewy, 30, skręt 1 lewy.
Na tym jednym lewym po prostu sobie naprawię.
30, 6 lewy, bardzo długi, 120.
No to trzeba naprawić.
5 prawy, długi, 80.
No ale tutaj sporo czasu straciliśmy.
Środkiem przez skrzyżowanie do 5 lewy zacisk 4.
No ale trudno się mówi, jedzie się dalej po prostu.
I 6 prawy otwiera 80.
Trzeba przejechać po prostu to i tyle.
5 lewy, długi zacisk 3 do 5 prawy otwiera przez szczyt. Do 5 lewy, do 4 prawy, długi otwiera przez szczyt 80.
Nie wiem, co to tam syczy, ale to pewnie jest chłodnica. Już się chyba płyn chłodniczy kończy.
4 lewy, długi zacisk hopa 50.
Wszystko wyciekło.
Szczyt i płasko lewy otwiera 6 lewy przez szczyt 50.
Teraz się silnik przegrzeje.
Szczyt, hopa i 4 prawy. Otwiera długi przez dużą hopę 30.
Ale tutaj poszło, znowu koło.
Skręt 4 prawy, bardzo długi 30.
Znowu koło poszło, to już będzie lipa.
5 lewy, długi zacisk 3, 120.
Nie mam dodatkowej opony. Może się uda to przejechać.
Ostrożnie, powoli, 6 prawy.
Są trzy odcinki, dwa.
6 lewy i skręt ukryty, 1 prawy zacisk.
A nie rzucam nim za mocno.
Otwiera przez szczyt do 6 lewy długi, do 6 prawy bardzo długi, otwiera przez szczyt 50.
No i chyba już po grze. Nie, jedziemy dalej. To jest po prostu czołg. Ja już tylko na dokończenie tego wyścigu.
5 prawy przez hopę do 6 lewy.
Trzeba to przejechać po prostu. I tak jedzie, nie powiem szczerze, że jestem w szoku, że on jedzie tak.
30. 6 prawy długi przez szczyt do 6 lewy długi zacisk przez skrzyżowanie.
To już jest po prostu jazda.
Otwiera długi do 5 lewy do 4 prawy przez szczyt długi.
Jedzie to na maksa. Bez koła można jeździć. Ciśnie.
Do 6 lewy przez szczyt, otwiera przez hopę.
Kurde blady. Jedziemy dalej. Ja są jeszcze jeden odcinek.
Do 4 prawy. Silnik stracił moc.
Ja nie czuję, żeby stracił moc ten silnik.
50 powoli, szczyt do skręt 1 lewy, asfalt 80. 6 lewy przez szczyt, długi zacisk, skręt 1 lewy szuter i 5 prawy długi.
Nie, te opony chyba dużo dają. Bo nawet bez opon jedzie w miarę prosto.
Do 5 lewy przez wybój do 6 prawy.
Gdzie trzeba to sobie dawać opony na takie rajdy. No chyba że mamy asfaltową drogę.
Do 6 lewy bardzo, bardzo długi, otwiera przez szczyt, hopa do 6 prawy długi.
W Brazylii chyba asfalt... Nie, w Hiszpanii mamy asfaltowe drogi, ale takie szutrowe, no to się nadaje, miękkie opony jak nic. Trzyma się drogi, jedziemy dalej.
6 lewy do nie tnij, 5 prawy długi.
To już trudno.
Otwiera przez szczyt do 5 lewy, długi zacisk 4, 50.
O! No, naprawa wyjdzie więcej niż ten wyścig warty jest. Takie drzewo ustawiam.
5 prawy, bardzo, bardzo długi, przez skrzyżowanie do 6 lewy, przez szczyt, długi do 6 prawy, długi.
Ale nie chce mi się tego wyścigu. Szczerze mówiąc, ja nie wiem, co tu się dzieje.
Ma pewnie koła wszystkie zniszczone.
Otwiera przez szczyt 50.
Ale coś tam go ciepie, tak zarzuca nim, ja nie wiem, o co chodzi.
6 lewy do 6 prawy do 6 lewy.
Jadę, kurde.
140 przez wyboje.
Wyboje to cały czas.
5 prawy przez szczyt hopa, otwiera przez szczyt i hopa długi.
Zaraz dokończę ten wyścig. 12 minut mordęgi. Nie lubię takich długich.
Do płasko szczyt hopa 50. 4 lewy wąsko 80.
Byle do mety.
Płasko szczyt hopa 100.
Samochód w ogóle jest jeżdżę tam.
Płasko szczyt 50, 5 prawy skręt, 4 lewy asfalt.
Dobry jest ten samochód, po prostu jeżdżący czołg.
Do 6 prawy przez metę, dohamuj. Dobra robota.
Dobra, mamy to. Zobaczmy, jak ten pojazd wygląda. No po prostu genialny.
Etap ukończony. Dobra robota.
Nie jest źle. Myślałem, że coś tam odpadło, ale... Dobra. No to w następnym odcinku. Ja się z wami żegnam. Trzymajcie się. Cześć.